Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mamy 23 marca 2017 roku, a przed Wami kolejny Daily News. Zapraszam. Dla zwykłego Kowalskiego będzie to kolejny survival oparty na trybie Battle Royale. To jednak tylko pozory. PlayerUnknown's Battlegrounds to ładny, grywalny, ale przede wszystkim mega dopracowany tytuł, który zbiera same pozytywne oceny. O godzinie 16 czasu polskiego startuje Steamowy Early Access. Po wydaniu 30 euro będziecie mogli na własnej skórze przekonać się o doskonałości owego produktu. Bardzo możliwe, że mówimy o pogromcy H1Z1 i jednym z najlepszych survivali ostatnich lat. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że MapleStory nie jest jedynym przedstawicielem platformowych side-scrollerów. Swoje miejsce na rynku znalazło również Lathale. Dzisiaj w nocy zawitał tam wielki Devil's Mountain Update, który wprowadził nowe mapy, nowe potworki, questy oraz zmiany w itemach, craftingu i wiele innych. Od Was zależy, czy dacie Lathale szansę zaistnienie na Waszym dysku twardym. Wprowadzony wczoraj Corruption of Light bardzo zachęca do wypróbowania Riders of Icarus. Otrzymaliśmy zwiększony do 55 poziomu level cap, po dwa skille dla każdej istniejącej klasy, nowe lokacje przeznaczone dla wysokopoziomowych graczy, 230 nowych questów, dodatkowo rajdy, bossy, dungeony i nowi towarzysze do złapania. Pewnie nie znacie Sword of Shadows, ale to akurat żaden powód do wstydu. Gra miała swoją światową premierę dosłownie kilkanaście godzin temu. Jest to stworzony przez Snail Games mobilny MMORPG oparty o uniwersum Age of Wulin. Graficznie wygląda podobnie do oryginału, czego niestety nie można powiedzieć o zawartości. Tutaj Sword of Shadows oferuje zaledwie procent tego, co możemy zrobić w PC-owej wersji MMORPGa. Nie każdy MMORPG to od razu Black Desert, Revelation Online czy ArcheAge, które dysponowały wielomilionowymi budżetami. Czasami zdarzają się mniejsze i bardzo casualowe produkcje skierowane na przeglądarki internetowe. Czymś takim jest God Wars, który dzisiaj o 15:30 czasu polskiego wystartował ze swoją Open Betą. Pierwszy oficjalny serwer gry będzie nosił nazwę Heroic Rise. Do wyboru mamy dwójkę bohaterów, czyli wojownika oraz czarodzieja. W przyszłości dostaniemy jeszcze jedną klasę, którą będzie łucznik, natomiast teraz musi nam wystarczyć to, co otrzymaliśmy. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Jeżeli całość Wam się podobała, możecie zostawić łapę w górę, komentarz, tudzież subskrypcję i do zobaczenia jutro w kolejnym Daily News. Na razie, cześć.